Siema.
Pokaż nasz namiot.
Nasz namiot.
<laughs>
To jest nasz namiot.
Co to za 5 zł?
Popsuta. W ogóle nie jedzie.
To jest ta, co u Dawida stała?
Nie, ale taka sama.
Taka sama.
<laughs> Powtórz, zrób jeszcze raz.
Dzień dobry.
<laughs> O, ile tu namiotów rozbitych, ja pierdziulę, nie?
Fajne są dziwiny.
<laughs> No, jeden. Każdy jeden rozbity i lakierowany.
Nie ma innych do lasu.
Odpukać w niemalowaną bejcę. Kurde, nie ma w którą.
<laughs> W bejce bez dzwona, nie?
No, odpukać w bejce bez wody, nie ma w którą.
Nie znam.
No. Tu zawsze taki duży pojemnik na śmieci stał.
No właśnie nie ma. A tam jest chyba. Ale ja widziałem, że ktoś zrobił tam kosz, wiesz?
A tu jest jakiś kibel.
Gdzie? Tu?
Nie.
Mówisz o Volkswagenie?
Ta. Nie ma Grześka, to <laughs> z Audi, ty nie?
Co?
Bo Grześka z Audi nie ma.
Ale w naszej klasie jakieś Audi jedzie. Pewnie będzie prędkie.
Pamiętasz w tym?